Jak wały wytrzymają, to będzie dobrze, się uratujemy, a jak nie, to będzie 97 rok.
To jest raport specjalny o sytuacji na południu Polski na czwartek, 19 września 2024 roku na godzinę 22. Irena Suchocka, dzień dobry.
Powódź 2024. Podcast specjalny Polskiego Radia.
W Brzegu Dolnym trwa walka o utrzymanie wałów. Napełniane są worki z piaskiem, które następnie są rozwożone do newralgicznych miejsc. Na miejscu pomagają mieszkańcy sąsiednich wsi, a także gmin. Straż i więźniowie z zakładu karnego w Wołowie. Nadal potrzeba rąk do pracy. Mieszkańcy części miasta szykują się do zaleconej przez władze ewakuacji.
Wygląda tragedia jest. Jest tragedia. Jeszcze trochę jak przyleje przez ten, przyjdzie ta fala do nas, nie wiem co będzie. No wszyscy walczą jak mogą. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że wały wytrzymają. Jak wały wytrzymają, to będzie dobrze, się uratujemy, a jak nie, to będzie 97 rok. Także będzie...
Dużo mieszkańców tutaj przyszło, żeby walczyć. To jest takie...
Są tacy mieszkańcy, na przykład nie są stąd, są z Żmigrodu, są i z Obornik, i z jakichś, no mówię, nawet z fabrycznej od nas. Ludzi naprawdę dużo takich, że nikt to nie, jak to się mówi, nie dotyczy, a przyjeżdżają pomagać.
Przez Wrocław fala powodziowa będzie przechodzić przez co najmniej dobę, natomiast stany alarmowe na Odrze w tym regionie mogą obowiązywać do końca tygodnia. Za Wrocławiem trudna noc i pracowity dzień.
Trwa wytężona walka na worki z piaskiem, które mają tamować przecieki. No i hasło dnia. Cofka. To nam cały czas zagraża.
Największy problem dzisiaj to kwestia ewentualnego cofnięcia się rzek, które łączą się z Odrą.
Znajdujemy się przy wrocławskiej oczyszczalni ścieków na Janówku. Jest to miejsce nie tyle ważne, ale kluczowe ze względu na nasze miasto, na gospodarkę wodno-ściekową tutaj Wrocławia. Przez całą noc trwały działania tutaj na wale, było foliowanie tego wału, przygotowanie się do ewentualnej cofki z Odry rzeką Bystrzycą w górę nurtu.
Wiadomo, że ludzie się denerwują.
No w tej chwili jeszcze ławka jakoś tak w ryzach jest trzymana, jak długo nie wiadomo.
Jest jednak duża szansa, że weekend będzie już we Wrocławiu spokojny.
Relację przygotował Jan Pelczar z Polskiego Radia Wrocław. Bóbr nie zagraża już Żaganiowi i okolicznym miejscowościom. Bobrzańska fala powodziowa wlewa się do Odry. Z Żagania sytuację obserwuje nasz specjalny wysłannik Maciej Jastrzębski.
Przez 3 dni było groźnie. Wysoka woda przesączała się przez wały. Konieczna była interwencja. Trzeba było kłaść worki z piaskiem, mówią mieszkańcy Żagania.
Tam są domki takie jednorodzinne i tam strażacy są, chyba też odpompowują tą
Bo te worki, jak rozumiem, to trzymają.
No trzymają, oczywiście. Tu nawet jest pan, który ładował od rana.
Tak, ale na szczęście udało się tutaj zabezpieczyć ten teren, także że najważniejsze.
W województwie lubuskim nerwowo na stan Odry zasilanej dopływami patrzą mieszkańcy Nowej Soli. Tam czoło fali powodziowej jest spodziewane w sobotę. Według rzecznika lubuskich strażaków Arkadiusza Kaniaka miasto ma nowoczesną infrastrukturę przeciwpowodziową, więc nie powinno nic złego się wydarzyć. Dalej jest Krosno Odrzańskie, którego mieszkańcy wzmacniają i podwyższają wały, aby być gotowymi na każdy scenariusz.
Powódź 2024. Podcast specjalny Polskiego Radia.
Szefowa Komisji Europejskiej poinformowała, że Unia przekaże 10 miliardów euro państwom nawiedzonym przez powódź. Ursula von der Leyen spotkała się we Wrocławiu z szefami rządów Polski, Czech, Słowacji i Austrii. 5 miliardów z tej puli ma trafić do Polski. Głuchołazy zaczynają liczenie strat do odbudowy. Jest nie tylko infrastruktura drogowa, komunalna, ale też prywatna. Przez wielką wodę zniszczone zostały także placówki oświatowe i ośrodek pomocy społecznej, a także dom dziennego pobytu. Jak przekazuje burmistrz Paweł Szymkowicz, ze wstępnych, bardzo pobieżnych szacunków wynika, że odbudowa samej infrastruktury komunalnej będzie kosztować 250 milionów złotych.
Próbowaliśmy szacować na podstawie tego, ile metrów, czy już można powiedzieć kilometrów dróg zostało zniszczonych, jakie obiekty komunalne zarządzane przez gminę zostały zniszczone, co tam zostało zniszczone. Do tego jeszcze dochodzi infrastruktura na wsiach.
W pomoc w odbudowę Głuchołaz włączyło się wiele służb mundurowych. W sprzątaniu biorą udział również mieszkańcy. Już niemal wszyscy mieszkańcy Starego i Nowego Gierałtowa oraz Bielic mają agregaty prądotwórcze. Od soboty pomoc do 450 mieszkańców dostarczana jest za pomocą śmigłowców i samochodami terenowymi przez góry. Paweł Pawlica.
Zapasy żywności, środków higienicznych i wody są wystarczające. Wolontariuszom i wojsku udało się przywieźć agregaty i zapas paliwa do większości mieszkańców. Mówi Adam Hadrysiak, prowadzący pensjonat w Starym Gierałtowie, który jest także zaangażowany w niesienie pomocy.
Tak naprawdę na dzień dzisiejszy potrzebujemy już nie agregaty, bo w tej chwili ja na przykład nie słyszę szumu rzeki, tylko słyszę agregaty. Potrzebujemy motopompy, osuszacze, tego typu rzeczy.
No i żeby ta droga wreszcie była przejezdna.
Tak, no ale to mam nadzieję, że wojsko zacznie ogarniać.
Rzeka Biała Lądecka zniszczyła w kilkunastu miejscach jedyną drogę łączącą trzy miejscowości ze Stroniem Śląskim. Po południu przez góry dotarło tu wojsko, które pomaga sprzątać podtopione domy.
Polska Akcja Humanitarna apeluje o wsparcie mieszkańców terenów południowo-zachodniej Polski. Działania PAH można wesprzeć, wpłacając pieniądze na portalu Zrzutka, mówi rzeczniczka organizacji Helena Krajewska.
Na samej zrzutce mamy już ponad 500 tysięcy złotych i jest to bardzo dynamiczna sytuacja. Cały czas dochodzą kolejne wpłaty. Także mamy kilkaset tysięcy złotych już na naszej stronie internetowej. Przychodzą do nas przelewy, kolejne deklaracje firm.
Także Polski Czerwony Krzyż apeluje o wpłaty na rzecz powodzian. Działania PCK można wesprzeć, przekazując dary rzeczowe, a także wpłaty.